Tło wydarzeń, Aleksandra Barcikowska, witam Państwa. Dziś o edukacji, bo w końcu pierwszy dzień września to początek roku szkolnego, dlatego do studia zaprosiłam panią Małgorzatę Chyłę, prezeskę Koszalińskiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Początek roku szkolnego to także początek akcji protestacyjnej nauczycieli. Rodzice obawiają się, że nauczyciele pójdą na urlopy bądź zwolnienia. Czy jest taka możliwość?
No na razie to nie ma się co obawiać takich rzeczy. Na dzień dzisiejszy zaczynamy pogotowie protestacyjne razem z inauguracją roku szkolnego i głównym zadaniem, jakie ustaliło Prezydium Zarządu Głównego, jest przede wszystkim rozszerzona akcja informacyjna. Jest ona związana przede wszystkim ze zmianami, które czekają nas od 1 września 2022 w tym roku, ale również z dezinformacją, jaką próbuje tutaj wprowadzać obecny rząd, jak również nasz minister Czarnek. Dlatego też skupimy się na odświeżeniu flag, wywieszeniu ich z powrotem, bo przypominam, że właściwie od dnia zakończenia strajku akcja protestacyjna była calutki czas gdzieś tam w zawieszeniu. Także odświeżamy flagi, wywieszamy informacje i staramy się bardzo gruntownie i dokładnie tłumaczyć rodzicom, środowisku, jak również nam samym, bo niektórzy z nas nie nadążają nad ilością zmian, które są wprowadzane, tłumaczyć, dlaczego właśnie między innymi Związek Nauczycielstwa Polskiego jest przeciwny temu, co się dzieje i jakie mamy żądania i postulaty. Także jeżeli doszłoby do jakichś bardziej radykalnych form protestu, jeżeli już, to proszę pamiętać, że tego nie robią ani prezesi oddziałów, ani dyrektorzy, tylko i wyłącznie nauczyciele. Będzie to oczywiście odzwierciedlenie nastrojów, a jeżeli już, to samo przygotowanie do jakiegokolwiek protestu zbiorowego trwa miesiącami, bo ustawa o sporach zbiorowych nie została niestety zmieniona, ona gdzieś leży w zamrażarce, także te procedury przygotowawcze trwałyby przynajmniej 3 miesiące. Naszą intencją jest wobec tego w tej chwili informować.
To poinformujmy rodziców, środowisko i nauczycieli, jakie są główne postulaty Związku Nauczycielstwa Polskiego. Czy mówimy przede wszystkim o wzroście wynagrodzeń?
No oczywiście wzrost wynagrodzeń jest bardzo ważny, bo proszę pamiętać, że dobrze opłacany nauczyciel to ten, który jest zadowolony, kreatywny, który dobrze wykonuje swoją pracę. Natomiast nasze pobory są jakie są i dzisiaj na konferencji prasowej zamierzamy dziennikarzom również wręczyć Autentyczne pobory, jakie dostajemy, nie uśrednione, tak jak podaje minister Czarnek, albo tak jak co prawda tłumaczy się pan minister Piontkowski, że nauczyciel mianowany zarabia 6800 na rękę, później się tłumaczył, że on nie zrozumiał, co to jest brutto, netto, ale oczywiście to nie o to chodzi, bo przekaz idzie do społeczeństwa, a ponieważ od kilku lat mamy wrażenie, a właściwie jesteśmy pewni, że trwa kampania takiego wręcz nienawiści w stosunku do nauczycieli, bo pokazuje się wszystko, że my tylko czerpiemy korzyści, że my w zasadzie cały czas chcemy podwyżek, że mało pracujemy, ciągle odpoczywamy i w zasadzie nie wiadomo, czego my chcemy, tym bardziej, że bez przerwy ze strony ministerstwa słyszymy, że tu była podwyżka, tu była podwyżka, że tyle zarabiamy, a w zasadzie nauczyciele są zadowoleni.
Że mało pracujecie.
Nic podobnego, chcemy pokazać, odczarować tą rzeczywistość i pokazać, jak wygląda faktycznie praca nauczyciela. A biorąc pod uwagę, i pewnie wyprzedzę pani redaktor kolejne pytanie, bo biorąc pod uwagę to, co się dzieje, jak wiele zmian nas czeka od 1 września, mamy do tego pełne i rzetelne prawo. Ostatnia regulacja płacy wyniosła 4,4, a z dniem ostatniego bodajże sierpnia inflacja wyniosła 16,1. W związku z powyższym to nie tylko nie było żadnej podwyżki, to nie było nawet regulacji takiej, żebyśmy mogli w jakiś sposób dorównać do średniej krajowej, czyli kadry wykształconej, która zarabia i jak zarabia w Polsce.
Właśnie, to oczywiście nie odkrywając wszystkich kart, to powiedzmy, nauczyciel, który rozpoczyna pracę w szkole, na jakie zarobki może liczyć?
No, w tej chwili to jest na rękę dostanie 2000 z groszami, natomiast generalnie otrzyma, ja nie chciałabym tutaj przekłamać, dlatego pozwolę sobie wyciągnąć, nauczyciel na dzień dzisiejszy jeszcze obowiązują, to znaczy od 1 września już nie, 4 stopnie awansu zawodowego. Od 1 września to jest właśnie od dzisiaj, tak, to jest kolejna zmiana, będziemy mieli tylko 2 stopnie awansu, dyplomowany i mianowany.
Czyli od dzisiaj.
Natomiast z chwilą jeszcze do końca sierpnia stażysta razem brutto miał gdzieś 3079 zł. Po odliczeniu składek na rękę dostawał 2657 zł. Pamiętając, że zasadnicza to jest 3000, dodatek motywacyjny 0, ponieważ stażysta jeszcze nie otrzymuje na starcie dodatku motywacyjnego. Takie było wynagrodzenie. Najwyższy stopień, pozwolę sobie od razu powiedzieć, to jest nauczyciel dyplomowany, który ma wysługę lat 20% To jest 800 zł przeszło za wysługę. Dodatek motywacyjny, licząc ten średni 6%, który jest u nas w Koszalinie, to jest 253 zł. Zasadnicza 4224, to brutto ma 5366 zł, natomiast netto na rękę 4627 zł. Jestem akurat w grupie tych nauczycieli po 40 latach pracy. Dostaję oczywiście dużo mniej niż te 4600, ale to wiadomo, pożyczki, inne świadczenia, które człowiek płaci.
Jasne.
Natomiast do 6800 to jest naprawdę jeszcze daleka droga.
Właśnie. I przy okazji mówi się coraz głośniej o tym, że zaczyna brakować nauczycieli, że te warunki oferowane przez polską oświatę nijak mają się właśnie do wkładu pracy i do tego, co nauczyciel chciałby wnieść do szkoły. W Koszalinie, według informacji przekazanych przez zastępcę prezydenta pana Przemysława Krzyżanowskiego, zatrudnionych jest ponad 1700 nauczycieli i około 750 pracowników administracji i obsługi. Więc czy Koszalin ten problem z brakiem nauczycieli też dotyka?
Powiem, że na dzień dzisiejszy po moim rozeznaniu nie ma większego problemu, ale wiąże się to z pewnym poświęceniem ze strony nauczycieli. W związku z tym, że zarabiamy tak, jak zarabiamy na dzień dzisiejszy, a koszty życia rosną, bardzo często nauczyciele łączą pracę w kilku szkołach. Więc podawanie ilości wakatów przez kuratoria i przez naszego pana ministra nijak się ma do rzeczywistości, ponieważ faktycznie nauczyciele łączą pracę w kilku szkołach, mają na przykład po 0,58 etatu w kilku szkołach, dlatego że są takie przedmioty, które tylko i wyłącznie taki zakres mogą uczyć w danej szkole. Nauczyciele mają po kilka specjalizacji, zatem również mogą uczyć kilku przedmiotów i to jest właściwie ratunek.
Właśnie.
Dzięki temu, że nieustannie się kształcimy i uczymy, faktycznie mamy po kilka specjalizacji i mamy możliwość wykonywania pracy na kilku stanowiskach. W związku z powyższym to ratuje jeszcze Koszalin i nasi nieocenieni emeryci, którzy w zależności od tego, kiedy przechodzili na emeryturę, mają różne emerytury. Czasami są uproszeni wręcz o to, żeby wrócić do szkoły na jakąś tam stosowną część etatu, chociażby na kilka godzin, a czasami robią to świadomie i celowo i mają taką możliwość do robienia, ponieważ ich emerytury w zależności od portfela, w których latach przechodzili, tak jak powiedziałam, są różne, także oni nas jeszcze ratują.
Tak.
W Koszalinie tego problemu na dzień dzisiejszy większego nie ma, ale może być problem z nauczycielami specjalistami. To jest kolejna zmiana, która wchodzi od 1 września, czyli od dzisiaj, a mianowicie każda szkoła i jednostka publiczna i niepubliczna musi zatrudnić specjalistów, w tym pedagogów, psychologów, logopedów, terapeutów pedagogicznych i pedagogów specjalnych. Na dzień dzisiejszy jesteśmy w trakcie opiniowania arkuszy, zmian do arkuszy, czyli aneksów do arkuszy organizacyjnych, to jeszcze sobie jako tako dyrektorzy radzą. Czy faktycznie uda im się pozyskać tych specjalistów?
Tak.
To jest...
Czy znowu to będzie nauczyciel, który będzie miał kilka specjalności?
No i tego się obawiamy. Wiemy już skąd inąd, że w kraju zdarzają już się takie sytuacje, że kuratoria zaczynają wydawać różne pozwolenia na wykonywanie pracy. Na przykład matematyk uczy fizyki, chemii, czyli szukają tak zwanej zbliżoności i boimy się, żeby faktycznie tak nie było. No tu jest jeszcze jeden problem, że ci specjaliści powinni mieć swoje gabinety.
Oczywiście.
Więc biorąc pod uwagę przesilenie uczniów, dopchanie tych uczniów właściwie w koszalińskich szkołach i zdajemy sobie sprawę z faktu, że jest to sytuacja troszeczkę przejściowa, bo to są i Ukraina, podwójne roczniki, więc to wszystko razem, pani redaktor, powoduje to, że naprawdę upchnięci są ci uczniowie.
Jest też młodzież z Ukrainy przecież i dzieci.
Już miałam mnóstwo pytań, czy jedna klasa może mieć cały czas na popołudnie, więc zaczyna się wydłużać ten czas pracy, bo budynku nie rozciągniemy.
No tak.
W związku z powyższym te pomieszczenia dla tych specjalistów, jestem po inauguracji w szóstym liceum ogólnokształcącym, tam pani dyrektor udało się, mówi, że to jest duży budynek, więc udało się wygospodarować kawałek powierzchni, żeby kilka takich pomieszczeń dodatkowych zrobić, nawet dosyć tanim kosztem.
Przy ulicy Dąbka. No to jest duży budynek.
Niemniej jednak nie wszystkie szkoły mają taką możliwość.
Tak, oczywiście.
W związku z tym, jak to będzie, to dopiero czas pokaże.
To powiedzmy też o pewnej pogłosce, która krąży między innymi wśród rodziców, a dotyczy tego, że ze względu na wzrost kosztów ogrzewania i prądu uczniowie te chłodniejsze miesiące, późno jesienne i zimowe, mogą spędzić w domach na nauce zdalnej, bo szkół nie będzie po prostu stać na to, żeby ogrzać wszystkie pomieszczenia, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, co pani powiedziała, czyli wydłużony czas pracy. Czy do ZNP te pogłoski również dotarły?
Pani redaktor, no rozmawiałam z naszymi samorządowcami, z naszym panem prezydentem również w tej sprawie, bo oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co nam przyniesie jesień, zima, ponieważ tak prawdę mówiąc, ani gospodarstwa prywatne, ani właśnie jednostki samorządowe nie mają zielonego pojęcia, jak te koszty pójdą.
Tak.
Telewizja ogólnokrajowa też nas codziennie informuje o jakichś nowych zdarzeniach. Zatem naprawdę nie chcemy tutaj wróżyć z fusów, ale nie ukrywamy, że wszyscy się bardzo obawiamy tego okresu. My jako Związek Nauczycielstwa Polskiego, jak również rodzice, nie chcielibyśmy wracać do sytuacji zdalnego nauczania, bo tutaj od razu się wyklucza jakąś część dzieci. Bez względu na wszystko, bo wiemy, jaka jest dostępność internetu, możliwości rodziców, wszystkiego.
Oczywiście. Tak.
razem, a poza tym to nie jest to samo. My już jesteśmy spragnieni normalnych kontaktów ludzkich. Myślę, że nie tylko w naszym zawodzie, ale również obserwujemy to na różnych konferencjach, spotkaniach z dorosłymi, że potrzebujemy tego kontaktu z innymi ludźmi. Niemniej jednak jesień może być dla nas wszystkich bardzo trudna. Jeżeli dojdzie do sytuacji, że te rachunki zaczną przekraczać możliwości, a wiemy, że ten budżet jest tak dalece dopięty, i jakakolwiek inna regulacja płac dodatkowa, która jest cedowana na organach prowadzących przez ministerstwo poprzez kolejne ustawy, niemniej jednak nie idą za tym pieniądze, może naprawdę spowodować zapaść i doprowadzić do sytuacji, że nas jako społeczeństwo nie będzie stać na opłaty, albo zaczniemy się zadłużać, tak jak czynią to niektóre szpitale i to, co się dzieje i mówi się o tym właśnie w telewizji ogólnopolskiej. Mam nadzieję, że do tak strasznego scenariusza nie dojdzie i że na razie to są tylko plotki, ale jak to bywa w plotkach, zawsze jest tam ziarenko prawdy. Boję się, że może dojść do trudnej sytuacji.
Dobrze, to bardzo dziękuję za rozmowę. Drodzy Państwo, jak sytuacja w oświacie będzie wyglądać w najbliższych tygodniach i miesiącach, temu na pewno będziemy się przyglądać i będziemy Was, drodzy widzowie, informować na naszej antenie. A moim Państwa gościem była dziś pani Małgorzata Chyła, prezes Koszalińskiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dziękujemy za to spotkanie. Do widzenia. Dziękuję.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.